Witam. Po krótkiej przerwie powracamy do cyklu poświęconego nowemu prawu zamówień publicznych. Dziś pierwsza część poświęcona trybom udzielania zamówień publicznych. Zapraszam. W nowym prawie zamówień publicznych wprowadza się kompleksowe regulacje dotyczące poszczególnych trybów, by nie było wątpliwości, jak je stosować. Zacznę jednak od tego, że w nowej ustawie mamy wprowadzony podział na postępowanie o udzielenie zamówienia klasycznego o wartości równej, przekraczającej progi unijne oraz wartości mniejszej niż progi unijne. W ich ramach zastosowanie mają te same tryby. Oprócz tych zamówień mamy jeszcze zamówienia sektorowe i zamówienia w dziedzinie obronności i bezpieczeństwa. Mówiąc o nich, odnosić będę się do wszystkich trybów. Katalog trybów jest taki sam jak w obecnej ustawie, brakuje jedynie zapytania o cenę. Omawiając systematykę tych przepisów, widzimy na wstępie, że wprowadzono przepisy ogólne odnoszące się do wszystkich trybów oraz przepisy szczegółowe odnoszące się do każdego trybu. Co znajdziemy w przepisach ogólnych? Przede wszystkim katalog trybów udzielania zamówień publicznych oraz regulacje na temat momentu wszczęcia postępowania dla wszystkich trybów, który jest taki sam. Jest nim moment przekazania ogłoszenia do publikacji lub zaproszenia do negocjacji. Jest to jednocześnie pierwsza czynność podjęta w postępowaniu i od niej liczymy terminy. Należy udokumentować datę przekazania ogłoszenia publikacji. Tym samym zamieszczenie ogłoszenia na stronie internetowej to czynność wtórna po przekazaniu ogłoszenia. Zaznaczyć trzeba, że jest to zmiana w stosunku do obecnej ustawy. Postępowanie bowiem wszczyna się zamieszczając ogłoszenie o zamówieniu w miejscu publicznie dostępnym, siedzibie lub na stronie internetowej. Nowa zasada ma zastosowanie do wszystkich trybów postępowania, zarówno dla zamówień klasycznych o wartości równej i przekraczającej progi unijne, jak i o wartości mniejszej niż progi unijne. W regulacjach ogólnych znalazła się także informacja dotycząca wyznaczenia terminów do składania wniosków o dopuszczenie do udziału w postępowaniu, ofert wstępnych i ofert. W obecnej ustawie mamy wyraźnie określone, że terminy te mają uwzględniać czas niezbędny do przygotowania oferty, ale zachować trzeba minimalne terminy wskazane w ustawie. W nowej ustawie nakazuje się zamawiającemu dodatkowo uwzględnić złożoność i specyfikację przedmiotu zamówienia, zachowując jednocześnie zasadę zachowania minimalnych terminów ustawowych, jeżeli są określone.
Dodatkowo znajdziemy, podobnie jak w obecnej ustawie, regulację, która pozwala zamawiającemu przewidzieć odbycie się wizji lokalnej czy sprawdzenie dokumentów przez wykonawców i wyznaczyć termin, uwzględniając czas niezbędny do zapoznania się z nimi przy zachowaniu terminów minimalnych. Ta regulacja nie będzie miała zastosowania do zamówień klasycznych o wartości mniejszej niż progi unijne. Przechodząc do katalogu trybów dotyczących zamówień klasycznych o wartości równej, przekraczającej, czyli powyżej lub mniejszej niż progi unijne, w dzisiejszym filmie omówię dwie najbardziej popularne, zaczynając od trybu przetargu nieograniczonego. Przepisy regulujące ten tryb w głównej mierze są takie same jak obecnie funkcjonujący. Jednak nie obędzie się również bez zmian. Zostały one wprowadzone w przepisach ogólnych, bowiem w ogólnych przepisach nie znalazła się regulacja dotycząca specyfikacji, bowiem dla każdego trybu wyglądać będzie ona inaczej i w każdej regulacji dotyczącej konkretnego trybu będzie znajdował się przepis ją omawiający. Jednak o tym nie będę mówiła w dzisiejszym filmie szczegółowo. Dziś wspomnę tylko o istotnej zmianie, która jest widoczna w tym trybie. Mianowicie w nowej ustawie funkcjonuje zamiast skrótu S I W Z, czyli specyfikacja istotnych warunków zamówienia, skrót S W Z, czyli specyfikacja warunków zamówienia. Jest to bardzo ważne dla wszystkich trybów zamówienia, o których będę mówić w dzisiejszym filmie i w kolejnych. Zagłębiając się w regulacje nowej ustawy dotyczące przetargu nieograniczonego, widzimy zapisy dotyczące udostępnienia S I F na stronie internetowej. Podkreśla się, że ten dostęp jest bezpłatny, pełny, bezpośredni i nieograniczony, bowiem gdyby nie było możliwości zamieszczenia na stronie internetowej tej informacji, trzeba to zrobić w inny sposób określony w ogłoszeniu. Trzeba więc to zaplanować. W obecnej ustawie znajdziemy regulację tylko na temat strony internetowej. Przechodząc dalej, znajdziemy regulację na temat e, treści samego S W Z, wyjaśnienia, zmian do niego, jednak nie będę ich dzisiaj szczegółowo omawiać i rozwijać, o tym opowiem w kolejnym filmie poświęconym temu tematowi. W regulacji dotyczącej terminu składania ofert dodano obecnie niefunkcjonującą, uprawniającą zamawiające do wyznaczenia terminu składania ofert możliwość z wyznaczenia tego terminu o pięć dni krótszego niż trzydzieści pięć dni od przekazania ogłoszenia, gdy składanie ofert odbywa się w całości elektronicznie. W przepisach tych znajdziemy jeszcze regulację dotyczącą składania jednolitego dokumentu. Obecnie składa się go wraz z ofertą.
W nowych przepisach dopuszczalna jest sytuacja, że wykonawca nie będzie zobowiązany tego robić wraz z ofertą, jeżeli zamawiający zamieści w specyfikacji warunków zamówienia informację, w której przewiduje, że żądał będzie takiego dokumentu od wykonawcy, którego oferta zostanie najwyżej oceniona, co zwalnia pozostałych wykonawców biorących udział w postępowaniu z przedstawienia tego dokumentu. Teraz przejdę do trybu przetargu ograniczonego. Podobnie jak w trybie nieograniczonym, mamy tutaj zastosowanie specyfikacji warunków zamówienia, to jest ta nowość. W jego treści mamy odesłania do przepisów odnoszących się z kolei do treści specyfikacji warunków zamówienia w trybie nieograniczonym. Więc nie mamy takiej samej specyfikacji, ale mamy odesłania. Nowością jest też wprowadzenie przepisu, który mówi o podstawach odrzucenia wniosku o dopuszczenie do udziału w postępowaniu. Obecnie w tym zakresie stosuje się regulacje z artykułu dwudziestego czwartego dotyczące przesłanek wykluczenia wykonawcy. W nowej ustawie mamy wyraźnie wskazane, kiedy odrzucamy wniosek o dopuszczenie do udziału. Wskazuje się niezłożenie go w terminie, złożenie przez wykonawcę, który podlega wykluczeniu, niespełnienie warunków udziału, e, niezłożenie oświadczenia w terminie, o którym mowa w artykule sto dwadzieścia pięć ustęp jeden, lub przedmiotowego środka dowodowego potwierdzającego brak podstaw lub wykluczenia i spełnienia warunków udziału i innych dokumentów oświadczeń. Wniosek jest niezgodny z przepisami ustawy, jest nieważny na podstawie odrębnych przepisów, nie został sporządzony lub przekazany w sposób zgodny z wymaganiami technicznymi i organizacyjnymi jego sporządzenia lub przekazywanie wniosków o dopuszczenie do udziału w postępowaniu przy ośrodku komunikacji elektronicznej określonych przez zamawiającego nie został złożony. Wniosek wykonawcy niezaproszonego do udziału również podlega odrzuceniu. Mamy więc wyraźnie określone, kiedy, w jakich okolicznościach powinno zostać odrzucone. Kolejną nowością jest niewskazanie liczby maksymalnej wykonawców, których można zaprosić do udziału w postępowaniu. Przypomnę, że obecnie wskazana jest taka liczba i wynosi dwadzieścia. Minimalna liczba pozostaje bez zmian nie mniej niż pięć, tak aby zapewnić konkurencję. Podobnie jak obecnie zamawiający może zastosować kryteria selekcji, jednak w trochę innym znaczeniu. Obecnie stosować może je w celu takim, aby zminimalizować liczbę wykonawców, jeżeli jest większa niż określona w zamówieniu. W nowej ustawie stosuje się je w celu ograniczenia wykonawców składających. Zmiany dotyczą również treści zaproszenia do składania ofert. Rezygnuje się w nowej ustawie z zamieszczenia w jego treści informacji o wadze przypisanej kryterium oceny ofert, bowiem powinna ona być zamieszczona tylko w ogłoszeniu i specyfikacji warunków zamówienia. W zakresie wyznaczenia terminu składania ofert, podobnie jak w trybie nieograniczonym, stosuje się zasadę, że gdy wnioski w całości składa się elektronicznie, można ten termin wyznaczyć o pięć dni krótszy niż trzydzieści dni stosowane zwyczajowo.
Na koniec powiem jeszcze o zamówieniach sektorowych. Tutaj również mamy regulację dotyczącą
Trybów. Jeżeli chodzi o tryb przetargu nieograniczonego, zgodnie z zasadami tymi stosowanymi w zamówieniach klasycznych, zarówno powyżej, jak i poniżej progów, stosujemy te same zasady, a więc również te nowości, o których powiedziałam wcześniej. Co do trybu ograniczonego, jest również stosowany z wyłączeniem przepisów dotyczących udostępniania specyfikacji warunków zamówienia, bowiem stosuje się tu troszeczkę inną regulację. Dostęp do specyfikacji warunków zamówienia powinien być możliwy od dnia publikacji ogłoszenia o zamówieniu lub od dnia wysłania zaproszenia do potwierdzenia zainteresowania, nie krócej niż do dnia udzielenia zamówienia. W zakresie terminów mamy dodatkowe również terminy. Termin składania ofert może być nie krótszy niż dziesięć dni z uwzględnieniem czasu potrzebnego na przygotowanie i złożenie oferty. Dowolny termin składania ofert, jeżeli wszyscy wykonawcy, którzy zostaną zaproszeni do składania ofert, wyrazili na to zgodę. W pozostałym zakresie obowiązują te same przepisy, które regulowane są w zamówieniach klasycznych. To już wszystko na dziś. Zapraszam na kontynuację tematu w kolejnej części tego filmu. Tymczasem zapraszam również do zapoznania się z pozostałymi filmami.